Przejdziemy sobie do drugiej części naszego spotkania, czyli migracji i aktualizacji serwera ESET Protect. Tak jak powiedziałem na początku, na wstępie, zajmiemy się, można powiedzieć, szczególnym przypadkiem migracji i aktualizacji serwera. Dlaczego szczególnym? O tym też już wspominałem. Dlatego szczególnym, że czasami zachodzi potrzeba, żeby, można powiedzieć, przemigrować nasze maszyny na nowszą wersję serwera, ale jednocześnie można powiedzieć zmienić jego lokalizację, czyli na przykład zmienić chociażby adres I P, czy, czy no po prostu przenieść na, na zupełnie nową instancję, niekoniecznie zachowując powiedzmy ustawienia bieżącego serwera. Kiedy to takie rozwiązanie się przydaje? No chociażby wtedy, kiedy musimy na przykład, nie wiem, przejąć zarządzanie serwerem, który mieliśmy w outsourcingu i chcemy mieć pewność, że dalej będziemy mogli zarządzać naszymi końcówkami, dalej będziemy mieli nad nimi kontrolę, ale chcemy się całkowicie odciąć od, od tego, co było. Czy to jest możliwe? Oczywiście, że tak, choć w tym momencie wcale nie musi być tak, że będziemy mieli pełen zakres historii, bo na przykład, nie wiem, nie przeniesiemy w ten sposób powiedzmy, nie wiem, dzienników, logów, wykryć, kwarantanny i tak dalej, i tak dalej. Ale co możemy zrobić? Przede wszystkim potrzebujemy tutaj dwóch instancji serwera. Pierwszy, który widzicie z końcówką o adresie sto, to jest mój stary serwer, z końcówką sto dziesięć to będzie nowy serwer. Do, do obecnego, czyli powiedzmy starego serwera łączy mi się host, którego chciałbym przenieść, jest w grupie warsztaty. Świetnie. Czy ma przypisane jakieś polityki? Pewnie tak. Zaraz sobie zobaczymy jakie. No i jest przypisana jedna polityka, raportowanie zainstalowanych aplikacji. Świetnie. Chciałbym przenieść strukturę grup statycznych, chciałbym przenieść politykę i przepiąć komputer na nowy serwer. Co mogę zrobić? Wyeksportować całą strukturę grup statycznych. Mogę wyeksportować politykę.
I to już można powiedzieć pierwszy krok do, do, do przeniesienia. Co dalej? Na nowym serwerze muszę przejść do urzędów certyfikacji i wyeksportować sobie urząd certyfikacji, którego używa nowy, nowy serwer. Eksportuję sobie taki klucz publiczny, przechodzę do certyfikatów równorzędnych i eksportuję certyfikat agenta. Do czego będę tego potrzebował? Do tego, żeby móc zapewnić mojemu komputerowi, czy moim komputerom, które chcę przenieść, środki do tego, żeby się uwierzytelnić, że tak powiem, na, na nowym serwerze. Zanim jednak to zrobię, postaram się zaimportować strukturę, którą sobie przed chwilą wyeksportowałem, tak? Ok, mam eksport komputerów. Zaimportujemy je sobie. Mówi, że jest w porządku. Proszę bardzo, na nowym hoście z końcówką sto dziesięć mam już grupę warsztaty, a w niej komputer, którego stan na razie jest jako, widoczny jako niezarządzany. Zaimportuję sobie politykę, bo zakładam, że będzie mi potrzebna. I tu w regułach niestandardowych polityka raportowania zainstalowanych aplikacji już się pojawiła. Co istotne, na co powinniście zwrócić uwagę, to to, że przypisania niestety trzeba będzie zrobić na nowo. Więc jest to, można powiedzieć, drobna niedogodność, ale jak to się mówi, kwestia do przeżycia, do ogarnięcia, jeżeli zależy nam na przeniesieniu komputerów na nowy serwer. Co robię dalej? Wracam do mojego obecnego, czyli starego serwera. Przechodzę do urzędów certyfikacji i tutaj importuję sobie klucz publiczny z, pochodzący z nowego serwera. Klucz publiczny urzędu certyfikacji. Oczywiście fajnie byłoby go sobie jakoś nazwać.
C A z nowego serwera. Po co to robimy? Po to, żeby można było użyć również w polityce, którą sobie za chwilkę zrobimy, certyfikatu pochodzącego z nowego serwera. Więc robimy sobie nową politykę. Możemy ją nazwać migracja do nowego serwera. W ustawieniach edytujemy listę serwerów, do których można się łączyć. W moim przypadku to będzie ten serwer z końcówką sto dziesięć. I co istotne, muszę podać certyfikat, za pomocą którego będzie się teraz uwierzytelniał agent. Teraz jedyne, jedyne co pozostaje, to przypisanie tak naprawdę hosta, którego chcę przenieść, no i poczekanie na zastosowanie polityki. Za chwil kilka, że tak powiem, powinno się tutaj ładnie wykonać przeniesienie. Możemy mu troszeczkę pomóc, wysyłając nawet kilkukrotnie sygnał wznowienia i wystarczy, że tak powiem, grzecznie, grzecznie poczekać. Oczywiście pamiętajcie o jednym. Jeżeli będziecie robili to produkcyjnie, nie róbcie tego na hura na całym swoim serwerze, na wszystkich grupach statycznych. Wybierzcie sobie dwa, trzy, pięć komputerów takich testowych, gdzie jakby coś poszło nie tak, będziecie w stanie, że tak powiem, odkręcić sobie szybciutko to, to co się nie udało, co nie wyszło. Także będziecie mieli sprawdzoną taką migrację. Jeżeli będzie sprawdzona, wtedy możecie sobie puszczać już większymi grupami, czy, czy też dla, dla całego swojego serwera. No i okej, ale ktoś powie, no świetnie, to w takim razie ja nie chcę na inny serwer on-premowy, bo dojrzeliśmy do tego, że możemy i chcemy do, do chmury, bo wiadomo, że, że nie w każdej sytuacji chmura jest dobrym rozwiązaniem, nie w każdym jest w ogóle akceptowalny. Ale co w przypadku, kiedy faktycznie tak, tak jest, że, że możemy sobie na to, na to pozwolić? Otóż Jeżeli aktywujemy sobie usługę ESETA Protecta w chmurze i chcielibyśmy tutaj, można powiedzieć, dokonać migracji, to zasada jest podobna jak przy migracji na inny serwer lokalny. Czyli tak naprawdę nie jesteśmy w stanie przemigrować wszystkiego. Nie będziemy mieli detekcji, nie będziemy mieli dzienników, nie będziemy mieli grup dynamicznych, ale już możemy przemigrować na przykład szablony grup dynamicznych, jesteśmy w stanie przemigrować powiedzmy nasze raporty, tak, które są, czy szablony raportów, które żeśmy sobie wcześniej przygotowali, strukturę grup statycznych, wszystkie nasze komputery, jak najbardziej jesteśmy w stanie to zrobić. Tylko tutaj z racji tego, że jest to instancja tak naprawdę utrzymywana na wasze potrzeby, indywidualna, dostępna tylko dla was, ale jednak obecna powiedzmy w infrastrukturze dostawcy, odbywa się to nieco inaczej. Oczywiście w grę wchodzi również polityka, natomiast troszeczkę inaczej, można powiedzieć, podchodzimy do jej tworzenia. Bo tak jak wspomniałem, wspólnym punktem jest kwestia możliwości powiedzmy importu, eksportu, importu poszczególnych elementów. Natomiast to, co powinniście zrobić później, to w menu na skróty znajdziecie odnośnik pobierz politykę migracyjną. Pobieracie sobie taką politykę, ona się zapisze. Wracacie w tym momencie do, do waszego, do waszego serwera, do tej powiedzmy maszyny, która, która ma zostać, czy do tych maszyn, które mają zostać wyeksportowane. I co robicie? Przechodzicie do polityk, w czynnościach klikacie importuj i wskazujecie politykę migracyjną, którą przed chwilą wyeksportowaliście z chmurki. Jak sami za chwilkę zobaczycie, jest to nic innego jak polityka dla agenta, się ładnie się nazywa ESET Protect Migration Policy i dla jakiej firmy. I teraz to, co jest ważne, co często decyduje o tym, że, że coś się nie udaje do końca. Taką politykę trzeba wyedytować. Trzeba przejść do ustawień, i zmienić dwie flagi przy pozycji serwery, z którymi można nawiązać połączenie, i przy pozycji certyfikat zmieniamy flagę na wymuszenie. Dlaczego? Dlatego, że gdyby były inne polityki, a jak wiecie, polityki są składane i scalane, żeby nie było sytuacji, w której na przykład podmieni nam się certyfikat, ale nie podmieni nam się lista serwerów. Bo jak sami zobaczycie, na liście serwerów jest specjalnie wygenerowana dla Was nazwa hosta z portem cztery cztery trzy, czyli już nie dwa dwieście dwadzieścia dwa. W tym momencie wystarczy dokonać przypisania obiektu docelowego i poczekać, o, myślę, że maksymalnie dwie trzy minutki, żeby, żeby te hosty, które, które zostały tutaj uwzględnione, można powiedzieć, do tej migracji, zaczęły się łączyć do, do chmury. Oczywiście, tak jak w przypadku lokalnej migracji, nie robimy tego na hura, nie robimy tego od razu dla całej organizacji. Wyznaczamy sobie grupę testową. Jeżeli na grupie testowej wszystko pójdzie w porządku, wtedy możemy to rozszerzyć na całą organizację. I to tyle na dziś. Oczywiście, tak jak już wspomniałem, nie wyczerpuję to tematu, nie wyczerpuję wszystkich zagadnień związanych z migracją i aktualizacją serwera, czy też z ochroną Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć. Jeżeli Wasze potrzeby są większe, jeżeli potrzebujecie konsultacji, kontaktujcie się z nami, szukajcie nas w mediach społecznościowych, piszcie maile, dzwońcie, jesteśmy dla Was, jesteśmy do Waszej dyspozycji. A na wszelkie pytania, które ewentualnie pojawiły się w sekcji Q and A, odpowiemy po webinarze. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia, do zobaczenia.